I przechodzę do części drugiej, tam gdzie mi przerwało, czyli to było Ewangelia Jana z szesnastego rozdziału i czytam teraz od wersetu czwartego. Ale powiedziałem wam to, abyście, gdy nadejdzie ta godzina, przypomnieli sobie, że ja wam to powiedziałem. A nie mówiłem wam tego na początku, bo byłem z wami. Lecz teraz idę do tego, który mnie posłał. A żaden z was nie pyta mnie, dokąd idziesz? Ale ponieważ wam to powiedziałem, smutek napełnił wasze serce. Lecz ja mówię wam prawdę, pożytecznie jest dla was, abym odszedł. Jeśli bowiem nie odejdę, Pocieszyciel do was nie przyjdzie, a jeśli odejdę, poślę go do was. A gdy on przyjdzie, będzie przekonywał świat o grzechu, o sprawiedliwości i o sądzie. O grzechu mówię, bo nie uwierzyli we mnie. O sprawiedliwości, bo idę do mego Ojca. I już więcej mnie nie zobaczycie. A o sądzie, bo władca tego świata już jest osądzony. Mam wam jeszcze wiele do powiedzenia, ale teraz nie możecie tego znieść. Lecz gdy przyjdzie On, Duch Prawdy, wprowadzi was we wszelką prawdę. Nie będzie bowiem mówił sam od siebie, ale będzie mówił to, co usłyszy, i oznajmi wam przyszłe rzeczy. On mnie uwielbi, bo weźmie z mojego i wam oznajmi. Wszystko, co ma Ojciec, jest moje. Dlatego powiedziałem, że weźmie z mojego i wam oznajmi. Kolejny fragment będzie z pierwszego listu do Koryntian, z rozdziału dziewiątego, werset szesnasty. Jeśli bowiem głoszę Ewangelię, nie mam się czym chlubić, bo nałożono na mnie ten obowiązek, a biada mi, gdybym Ewangelii nie głosił. Kolejny fragment z listu Jakuba z rozdziału czwartego, werset trzeci. Prosicie, a nie otrzymujecie, dlatego że źle prosicie, chcąc tym zaspokoić wasze żądze. I ostatnim fragmentem, na którym się dzisiaj chciałabym podzielić, jest z pierwszego listu Jana, z rozdziału trzeciego, werset dwudziesty pierwszy. Umiłowani, jeśli nasze serce nas nie potępia, mamy ufność ku Bogu. Amen. I dziękuję, na tym zakończę na chwałę Bożą i chciałabym się krótko pomodlić.
Ojcze Niebieski, w imię Jezusa Chrystusa, dziękujemy Ci za ten piękny poranek, za to, że nas obudziłeś, za to, że możemy w kolejnym dniu głosić Twoje słowo, mówić o Tobie, czytać. Dziękuję za wszystko, co nam dajesz, za zaopatrzenie, jakie nam dajesz. Prosimy Cię, abyśmy w tym dniu kogokolwiek spotkamy na drodze, nie byli obojętni, nie byli jakby, Panie, głusi na wołanie potrzebującego, ale żebyśmy mogli pomóc, żebyśmy nie odwracali się od tej osoby. I prosimy Cię, Panie, abyś pobłogosławił nam dzisiejszy dzień. Błogosławię Cię, Ojcze Niebieski. Bądź uwielbiony i wywyższony, Królu Izraela, Panie Jezu i Duchu Święty. Halleluja. Pobłogosław wszystkie rodziny, wszystkich, Panie, ich zdrowie, ich pracę i przedsięwzięcia. I dziękuję Ci za to, jak działasz w naszym życiu, że Duch Święty nam pokazuje, co trzeba zmienić, jak się oczyszczać. I dziękujemy i prosimy Cię, abyśmy czuwali każdego dnia, bo Twoje przyjście jest bliskie. I dziękuję Ci, Panie, że możemy w kolejnym dniu świadczyć o Tobie, a za wszystko odbierz sobie chwałę w imię Jezusa Chrystusa. Amen. Błogosławię Was pokojem Bożym. Z Bogiem, kochani. Niech Bóg da Wam zdrowie. Z Bogiem.